Wraca program Twoja twarz mi znajomo.
Jesteśmy po kilku odcinkach. Dużo się dzieje ciekawych rzeczy.
Jest jeden z uczestniczką, jest Edyta Herbuś. Jak sobie radzi?
<laughs> Bardzo dobrze. Muszę przyznać, że w jednym z odcinków szalenie nas zaskoczyła, ponieważ się pięknie w tym programie rozwija. A to jest o tym program, bo to są jednak ludzie, którzy mają już jakąś swoją karierę, pracują już w teatrach, w filmach, po prostu są już na rynku, a w tym programie się czegoś uczą i przekraczają swoje własne granice i to my jako jurorzy zawsze najbardziej w nich podziwiamy. A Edyta okazała się wdzięcznym materiałem i nagle w trzecim odcinku tak nas zaskoczyła, że wszyscy byliśmy wow, naprawdę? Ode mnie dostała bardzo wysokie noty. Zresztą nie tylko ode mnie, dlatego proponuję Państwu obejrzeć, bo to jest zaskakujące. Jeśli ktoś jest fanem Edyty Herbuś, to będzie w prawdziwym, pozytywnym szoku, co ona potrafi.
A widziałaby pani w programie Twoja twarz mi znajomo Dodę?
Wiesz, oczywiście, że tak, tylko nie sądzę, żeby Doda się zgodziła, <laughs> ale byłoby to fantastyczne. W tym programie publiczność zawsze docenia to, że artysta stara się przekroczyć granice, to o czym mówiłam. My jurorzy też bardzo to doceniamy. Bo ktoś może nawet świetnie śpiewać, ale chodzi o to, że musi odtworzyć daną postać, więc do tego jest potrzebne nie tylko śpiewanie, ale zmienienie swojego głosu, jakaś aktorska lekcja do wykonania i jeszcze do tego często ruch. Więc to jest naprawdę trudny bardzo program dla tych, którzy pracują. Dla mnie jako jurora jest łatwy, ja tylko siedzę i patrzę, ale dla nich to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo ciężkiej pracy, więc ja naprawdę wszystkich ich podziwiam. A przy okazji oni się czegoś uczą o sobie, więc to jest fajne.
Pani Justyno, dziękuję bardzo i miłego wieczoru i trzymam kciuki za Eurowizję. Dziękuję bardzo.